Cześć, witam w moim filmie. Dzisiaj wam pokażę trzy błędy, które popełniłem ja, grając pierwszy raz w The Isle. Oczywiście nagrywam ten film po to, żebyście wy nie popełnili tych błędów, grając pierwszy raz w The Isle. No i żebyście szybko nie ginęli w tej grze. Ja już wam zaraz pokazuję. Ja oczywiście zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału, żebym miał większe zasięgi i może kiedyś więcej, żebym był bardziej popularny. No a ja was zapraszam do oglądania dalej. Pierwsza rzecz to jest picie wody, ale nie chodzi mi o takie dosłowne picie wody, tylko zawsze jak pije się wodę, to nie podchodzicie po prostu pod jezioro i pijecie. Tak nie robicie, bo jest bardzo duże ryzyko, że z wody może wam wyskoczyć dejnozuch. Dejnozuch to jest taki krokodyl, tylko 5 razy większy od tych, co mamy teraz. One często przebywają właśnie w takich miejscach, takich tutaj jeziorach. No i gdy pijecie sobie tak spokojnie, to może nagle wyjść, złapać was i wciągnąć do wody. Dlatego zawsze, gdy jesteście obok tutaj wody, to zawsze podbiegajcie, tak w kilka razy w kółko podbiegajcie i sprawdzajcie, czy coś wyskoczy. A jak nie macie na to czasu i już naprawdę potrzebujecie się napić, czyli tą tutaj kropelkę macie na... no praktycznie nic tu nie macie, no to po prostu no już ryzykujecie, no musicie podejść i się wreszcie napić tej wody. Ale mówię wam to, żebyście na przykład tak jakbyście urośli dużym dinozaurem, to żebyście nie stracili no tego dużego dinozaura, bo byłoby pewnie szkoda. Zaraz przejdziemy do drugiej rzeczy. A, w sumie jeszcze wam powiem rzecz. Zawsze pijcie z rzek lub jezior. Nigdy nie pijcie z morza, bo gdy będziecie pić z morza, no to wtedy dostaniecie zatrucia i obniży wam się o wiele żołądek, czyli będziecie szybciej się robić głodni. Będzie wam spadać napojenie, czyli woda. No i praktycznie nie przetrwacie. Ale jak napijecie się 3 razy, czyli że wiecie, 3 razy się napijecie tej wody z morza, to możecie dostać mutację, że będziecie odporni na tą wodę. No i w sumie tyle co do wody. Przechodzimy teraz do drugiej rzeczy. Druga rzecz to jest walczenie. Ja gdy zaczynałem grać w The Isle, zawsze walczyłem tak, że podbiegałem do przeciwnika i po prostu stałem w miejscu i go gryzłem. To jest najgorsza rzecz, jaką możecie zrobić, gdy walczycie.
A powiem wam, jak lepiej walczyć, żebyście mieli większe szanse. Biegajcie, nigdy nie stójcie i po prostu nie gryźcie. Musicie biegać dookoła i gryźć, uciekać, znaczy no może nie tak uciekać, ale wiecie, nie dać się też ugryźć. I bardziej tak walczyć taktycznie. I powiem wam też, że nigdy nie gryźcie w ogon. Znaczy możecie gryźć w ogon, w przeciwku tentozaura, wtedy nie gryźcie w ogon, bo no sami chyba wiecie, co się stanie. Ale tak, to nie gryźcie w ogon w ogóle, bo po prostu to jest tak jakby najgorszy punkt, w który możecie gryźć, bo po prostu nie zadajecie nawet żadnego damage'a w ogóle. Najlepiej jest gryźć w głowę, no ale to jest ryzykowne. Ale no wtedy, gdy gryziecie w głowę, to zadajecie najwięcej obrażeń przeciwnikowi. I wtedy możecie go łatwiej zabić. No ale akurat w tentozaura, no w tentozaura to najlepiej w głowę, w ogon nigdy, bo już będzie po was, będziecie takim plackiem na ziemi. <laughs> No i dobra, przechodzimy do ostatniego punktu, czyli do jedzenia. Zaraz wam powiem, co dokładnie z tym jedzeniem. No i tak, jesteśmy przy jedzeniu. No i ogólnie chcę wam powiedzieć kilka rzeczy co do jedzenia. Gdy sobie wywąchacie, to wyświetla wam się na przykład jedzenie, dieta i tak różne, co nie? Ale to, co widzicie tutaj, czyli te mięsa na wywąchiwaniu, to jest zwykłe mięso, które nie jest w waszej diecie. Oczywiście możecie je zjeść, tylko wtedy będziecie mieć taką gorszą dietę. Tutaj macie swoją całą dietę. Ja mam na razie good diet, czyli dobrą dietę. Gdy będziecie jeść takie mięso nie z waszej diety, czyli o takie jak tam wam wcześniej pokazałem, to będziecie mieć poor diet i będziecie o wiele dłużej rosnąć tym dinozaurem, osiągać mutacje i tak dalej. Polecam wam najbardziej jeść takie rzeczy jak tutaj te trzy kropki. Te trzy kropki, jak się zastanawiacie, co to jest, to to jest jedna część z diety. Diet macie trzy, o tutaj, proszę bardzo. Macie takie dwie kreski, trzy kropki i S. I to są diety. Jak tutaj macie prefer food, to jest preferowane jedzenie. I tutaj macie je nawet podznaczone tymi ikonami. I najlepiej właśnie jeść o to mięso, to jedzenie, zależy, czy jesteście roślinożercą, czy mięsożercą, to tam roślinożercą to rośliny, ale najlepiej jeść właśnie To jedzenie z diety, czyli tak jak mówiłem, te ikonki. To mięso najlepiej zostawić, zjeść możecie, bo żołądek wam to da. Gdy już naprawdę macie mało żołądka, to to musicie już zjeść, ale no wtedy wam to zmniejszy dietę. No i najlepiej po prostu jest brać to jedzenie w ikonach, czyli waszą dietę. I jedna ważna rzecz, nigdy nie jedzcie zgniłego mięsa. Jak znajdziecie mięso, to się mu trochę przyjrzyjcie, czy ono ma takie normalne kolory, czyli no wiecie, czerwone, czy jest na przykład lekko w błocie, bo jak jest w błocie, to oznacza, że mięso jest zatrute. No i wtedy jak zjecie to zatrute mięso, to dostaniecie wy zatrucia. Znaczy, no tak, wy dostaniecie zatrucia i wtedy wam się obniży żołądek o wiele. I no po prostu będzie wam szybciej spadać jedzenie. I też niektóre dinozaury mogą jeść kości, ale to mało, chyba dilofozaur, ceratozaur i jeszcze jakieś. One mogą jeść kości, ale inne dinozaury nie mogą jeść kości. Jak zjecie kości, to też się zatrujecie i spadnie wam żołądek. No i także to jest chyba tyle. Tyle chciałbym wam powiedzieć o moich trzech błędach, które popełniłem, grając w The Isle. Mam nadzieję, że wy ich nie popełnicie albo już nie popełniliście. Dlatego tworzę ten film, żebyście już tych błędów nie popełniali. Dziękuję za oglądanie i żegnam w następnym filmie.